Trwają ostatnie przygotowania do jazdy po wąskim torze na trasie Koszalin-Bonin-Koszalin. Na szynach stoi gotowy do jazdy wagon motorowy. Na każdym jego boku umieszczono plakat siedemnastego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wewnątrz miejsca zajęły już wolontariuszki orkiestry i grupa pasjonatów, którzy przed zajęciem swoich miejsc sowicie zasilili puszki wolontariuszek. Pasjonaci, działacze Towarzystwa Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki połączyli dwa w jedno. Dzisiejszy pełnoprawny przejazd, podkreślam, już pełnoprawny, to także finał najtrudniejszego etapu ich długotrwałych starań o reaktywowanie koszalińskiej kolei wąskotorowej.
Pan tutaj, jak tory później idą do góry tam, tak? To tam jest szopa wąskotorówki. To jest Legnicka pięćdziesiąt cztery. Wjedzie pan od strony Legnickiej, przejdzie pan przez tory wąskotorówki, pierwszy przejazd jaki będzie.
W kabinie motorniczego ostatnich uzgodnień dokonuje Andrzej Kisiel, redaktor z koszalińskiej redakcji telewizji Szczecin, pasjonat, który w poszukiwaniu zachowanych fragmentów kolei wąskotorowej dociera do odległych zakątków naszego kraju, a zebrane tam materiały prezentuje na prywatnej stronie w w w kropka drezyna kropka com kropka p l. Powtarzam, drezyna kropka com kropka p l. Jeszcze tylko ostatni, nieco spóźnieni uczestnicy. I ruszył wagonik jak żółw, ociężale i jedzie, wciąż jedzie, wciąż szybciej, wciąż dalej i zniknie za chwilę na pierwszym zakręcie, więc czas się z kamerą zakręcić napięcie i jechać na nowe z nim miejsce spotkania, nagrywać, utrwalać wciąż słowa uznania, by później wieczorem w zaciszu domowym zmontować, zapisać ten klip nietypowy. Tak, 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 tak.
W Kretominie szlak wąskotorowy przecina drogę numer jedenaście o znacznym natężeniu ruchu. Ruch na czas przejazdu pociągu wstrzymano. Wówczas sprawnie, ale na bardzo krótko do akcji ruszyły wolontariuszki. Podróżujący samochodami przyjęli je ze zrozumiałą sympatią. Dzięki błyskawicznej akcji z wielkim pożytkiem przetrwali chwilę postoju. Wsparli Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, nie tracąc czasu nawet na opuszczenie pojazdu. Bonin to stacja końcowa dzisiejszego przejazdu zorganizowanego na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kilkunastominutowy postój wykorzystano na krótkie spacery, rozmowy, mnóstwo okolicznościowych fotek i nagrań. Wśród uczestników dostrzegłem doktora Bauera, koszalińskiego specjalistę laryngologa. Dopowiedziano mi nieco później, że to jeden z inicjatorów i współzałożycieli Towarzystwa Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki. Brawo! Gdyby za jego przykładem zechcieli pójść inni, powszechnie znani w lokalnym środowisku lekarze, koszalińskiej wąskotorówce na pewno wyszłoby to na zdrowie.
Artur, masz kamizelkę, to czystą będziesz zatrzymywał z powrotem.
Wąskotorowy pociąg Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy powraca na miejsce postoju. Uśmiechy fanów kolei i jednocześnie sympatyków Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy najlepiej świadczą o nastrojach. Od jutra koszalińska kolej wąskotorowa zaczyna świadczyć usługi odpłatnie.